Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. W końcu zaczęła się długo wyczekiwana wiosna. Słoneczko coraz śmielej i coraz dłużej wygląda zza chmur, a w nas wędkarzach rośnie ciśnienie, żeby w końcu udać się na ryby. I dzisiaj przychodzę do Was z bardzo krótkim apelem. Apelem związanym poniekąd z naszym rybostanem, z naszym zachowaniem nad wodą, o wszystkim tym, o czym już od dawna mówię. Teraz chcę skierować ten apel do, mam nadzieję, wąskiego grona pseudowędkarzy. Ja wiem, że bolenie najlepiej biorą w kwietniu. Szczupaki, sandacze pięknie żerują w maju. Niestety znam osobiście wielu takich, którzy właśnie w tych miesiącach łowią wspomniane ryby. Mimo zakazu, mimo tego, że ryby te gatunki obejmuje okres ochronny, różni wędkarze pod różnymi wymówkami łowią te ryby, tłumacząc sobie to w rozmaity sposób, że bolenie jak żerują, to znaczy, że się już wytarły, to samo szczupaki, to samo sandacze. Tłumaczą sobie to jak tylko mogą, żeby tylko usprawiedliwić swoje zachowanie, łowiąc właśnie w tych miesiącach te ryby. No bo wiadomo, że w tych miesiącach presja niewielka, a i te ryby całkiem nieźle żerują. Nie zmienia to faktu, że mimo tych wszystkich tłumaczeń wędkarze ci pseudowędkarze łamią regulamin i zachowują się podobnie do tych wszystkich, o których od wielu miesięcy rozmawiamy. Kłusowników, szarpakowców, niektórych niestety działaczy Polskiego Związku Wędkarskiego. I o dziwo te osoby, co też naocznie się przekonałem, bardzo dużo potrafią krzyczeć, jak to jest źle nad naszymi wodami. A sami co robią? No niby część z tych wędkarzy te ryby wypuszcza, tak przynajmniej twierdzi. Nie zmienia to jednak faktu, że ten regulamin łamie, daje przykład, zły przykład innym i zachowuje się co najmniej szmaciarsko. Mój apel skierowany jest do tych właśnie osób. Ja wiem, że kije nas świerzbią, że chciałoby się już połowić, ale zachowajmy odrobinę zdrowego rozsądku, zachowajmy odrobinę honoru, bo to przecież my tworzymy brać wędkarską, to my, należący do Polskiego Związku Wędkarskiego, również tworzymy ten Polski Związek Wędkarski i takimi zachowaniami udowadniamy tylko, że u nas w kraju chyba nie może być dobrze.
Mam nadzieję, że chociaż kilka osób, które mimo okresu ochronnego chciało wybrać się na drapieżniki, powstrzyma się. Mówię tutaj oczywiście w większości o wodach PZW, no bo tam wszyscy wiemy, jaki jest regulamin. A wszyscy ci, którym takie zachowanie, mówiąc delikatnie, średnio leży. Apeluję o to, aby przypadki takie zauważone nad wodą zgłaszali. Zgłaszajcie w swoich kołach, nagłaśniajcie to w internecie. Krótko mówiąc, róbcie wszystko, żeby takie zachowanie wytępić. Wszyscy ci, którzy w ten sposób postępują, moim zdaniem nie mają prawa krzyczeć, jak to nad naszymi wodami jest źle. Nawet jeżeli te ryby wypuszczają. Mam nadzieję, że wszyscy zachowamy odrobinę rozsądku, umiaru i powstrzymamy się przed haniebnym zachowaniem. Tego wszystkim życzę. Dajcie znać w komentarzach, jak to wygląda nad waszymi wodami, bo ja, tak jak wspomniałem, no niestety znam kilka osób, które w ten sposób postępują. Zabawne są te tłumaczenia, zabawne jest ich spojrzenie i podejście do tego tematu, ale niestety taka jest prawda. Dajcie znać w komentarzach, jak to u Was wygląda. Dajcie znać, czy Wy się z takimi przypadkami spotykacie. I oczywiście nagłaśniajcie takie rzeczy. Pozdrawiam wszystkich gorąco i serdecznie i do zobaczenia nad wodą.